Zapraszam, zapraszam i będziemy zaczynali.
Super.
Przed Wami Magdalena Sosnowska. Będzie mówiła o tworzeniu profesjonalnego CV. Wspominała już, że nie jest ortodoksem i CV może mieć więcej niż jedną stronę, ale nie mniej, ale powinno mieć mniej niż dwie strony, niż trzy strony. Będzie mówiła także o obecności na LinkedInie. Tutaj była mowa o Instagramie i innych mediach społecznościowych. No LinkedIn jest takim kluczowym, biznesowym czy też zawodowym medium społecznościowym i wiemy, że rekruterzy teraz, zanim przeczytają CV albo tuż po przeczytaniu CV, sprawdzają profil na LinkedInie. Tak więc warto posłuchać. Magdalena Sosnowska, zapraszam.
Dziękuję bardzo. Tylko pytanie, czy to działa? Działa, tak? Bo ja siebie słyszę z takim pogłosem.
Lepiej jest trzymać mikrofon w ten sposób, bo to jest typowo sceniczny mikrofon.
W ten sposób.
Tak jest.
Dobrze, dobrze. Nie jestem obeznana, więc wybaczcie. Tak? A ten lepiej? Ten lepiej, dobra. Dziękuję bardzo serdecznie za przedstawienie. Ja jeszcze tutaj może jeszcze raz się tak przedstawię i trochę doprecyzuję, dlaczego moja obecność dzisiaj tutaj z wami. Jeśli o mnie chodzi, ja jestem rekruterką. Od 2019 roku jestem związana z branżą life science'ową. Rozpoczęłam swoją przygodę z firmą Amgen, która jest firmą specjalizującą się w lekach dedykowanych stricte do szpitali. Leczenie onkologiczne, leczenie również osteoporozy. Za daleko?
Za daleko.
Dobrze, postaram się poprawić. Obecnie pracuję w agencji rekrutacyjnej, czyli tak naprawdę rekrutuję na rzecz bardzo różnych firm. Miałam wielką przyjemność pracować z firmami takimi jak Baxter, takimi jak Biotronik, Terumo Aortic, Quasar Pharma, Orkla Care czy Bausch & Lomb. Jeśli chodzi o to moje dzisiejsze wystąpienie, bo jesteśmy w... Jeszcze może wracając, bo oprócz tego, że jestem rekruterem, jestem też faktycznie mentorką kariery. Pracuję często z osobami, które gdzieś tam wchodzą na rynek pracy albo wracają na rynek pracy, na przykład po urlopach różnego rodzaju macierzyńskich, wychowawczych. I z takimi osobami pracuję nad tym, żeby znaleźć tą odpowiednią gdzieś tam drogę dla siebie. Jeśli chodzi o to moje dzisiejsze wystąpienie, my jesteśmy w takiej przestrzeni targowej. Jest tutaj sporo firm, które szukają w tym momencie osób do swoich zespołów. Także macie idealną okazję do tego, żeby porozmawiać z tymi swoimi przyszłymi pracodawcami. Dużo już tutaj mówiliśmy o CV, o tym, jak to CV powinno wyglądać, o marce osobistej, więc ja pozwolę sobie troszeczkę ten temat poruszyć od innej strony. Od takiej strony nas samych, tak? Czyli my bardzo często jak zaczynamy pisać to swoje CV, to siadamy i się zastanawiamy, co do niego mamy tak naprawdę włożyć. Natomiast mało zastanawiamy się nad tym, kim my jesteśmy I jakby gdzie nam też będzie dobrze. I dlatego też dzisiaj chciałabym właśnie trochę z wami poruszyć ten temat takiego wstępnego przygotowania się do w ogóle nie tylko CV, ale w ogóle do rozpoczęcia swojej kariery zawodowej. I dzisiaj chciałam trochę więcej powiedzieć właśnie o wartościach, o priorytetach w życiu, o przekonaniach zawodowych, które gdzieś tam wynosimy z domu i o tym, jak siebie też trochę wpasować w to, co nam oferuje rynek pracy. Krótka przerwa. Nie jestem tak obyta jak moi poprzednicy, jeśli chodzi o wystąpienia publiczne. Wybaczcie, staram się jak mogę, <laughs> ale okej. Zaczynając, chciałabym was zapytać, tutaj są dosłownie 4 osoby, które widzę, że tak bardzo aktywnie uczestniczą. Chciałabym po prostu z wami trochę zrobić taką też interakcję. Pytanie, czytaliście Alicję w Krainie Czarów? Albo znacie chociaż? Kto zna? Chociaż słyszał kiedykolwiek? <laughs> W Alicji w Krainie Czarów jest taka rozmowa Alicji z kotem. I chciałabym wam przeczytać fragment tej rozmowy, kiedy to Alicja pyta, czy możesz mi powiedzieć, którą drogą powinnam pójść? Kot na to odpowiada, to zależy w dużej mierze od tego, dokąd chcesz dojść. Alicja, nieważne dokąd. Kot, w takim razie nie ma znaczenia, którą drogę wybierzesz. Alicja, byle tylko gdzieś dojść. Kot, o, to na pewno gdzieś dojdziesz, jeśli tylko będziesz szła dostatecznie długo. No i co to nam mówi? To nam mówi, że czasem jest tak, że jak my nie wiemy, w którym kierunku tak naprawdę chcemy iść, no to faktycznie dojdziemy gdziekolwiek, tak? No bo te drogi generalnie gdzieś tam nas doprowadzą, można się zgubić. Ogólnie fajnie jest się też zgubić czasem, dlaczego nie? Natomiast myślę, że takie poznawanie siebie pozwoli wam ograniczyć pewne rozczarowania, które wam się mogą pojawić gdzieś tam na drodze w waszym życiu. I teraz drugie pytanie, też taka mała forma aktywności. Podnieście rękę, kto z was ma rodzeństwo? Wszyscy, super. Ja mam też starszego brata. I drugie pytanie, czy kiedykolwiek porównywaliście się do swojego rodzeństwa? Tak. Ja się śmieję, że miałam syndrom starszego brata i moje porównywanie się do mojego brata wyglądało w ten sposób, że jak byłam w liceum, to o sobie wiedziałam, no nie za dużo, <laughs> za to wiedziałam wszystko o moim bracie, tak? Wiedziałam, że to jest osoba, której bardzo łatwo wszystko przychodzi, totalny zdolniacha, w ogóle świadectwo z paskiem, no idealnie. Gdybym tyle wiedziała o sobie, co wiedziałam o nim, to pewnie w swoim życiu zawodowym mogłabym uniknąć sporo rozczarowań, ponieważ Wiecie, jest też trochę tak, że jak idziemy do pracy, no to my idziemy do tej pracy. Do tej pracy nie idzie nasz brat, nasi rodzice, nie idą nasi znajomi, więc bardzo często też jest tak, że my pytamy o opinię. Co ty byś zrobił na moim miejscu, co ty byś zrobiła na moim miejscu, tak? Natomiast oczywiście o opinię jest warto zapytać, natomiast tak naprawdę tą decyzję podejmujemy my, tak? I to my będziemy potem w tym miejscu albo zadowoleni, albo się będziemy męczyć, tak? Więc to jest bardzo ważne, żeby, przynajmniej w moim odczuciu, żeby sobie odpowiedzieć na to pytanie, kim ja jestem, jakie mam wartości, co jest potencjalnie dla mnie ważne. No i właśnie, jakie pytania sobie warto zadać właśnie o te wartości. Nie wiem, czy, znaczy, jeśli chodzi o wartości, to ja to widzę trochę tak, że wartości, mamy pewien pakiet wartości w naszym życiu taki dość stały, który może ulegać pewnym zmianom pod kątem ich priorytetów w życiu. I tak przykładowo możemy sobie wziąć trzy wartości, na przykład bezpieczeństwo, na przykład rozwój i na przykład zarabianie pieniędzy, tak? Czyli pieniądze jako wartości. I teraz weźmy sobie trzy przykłady z życia. Jesteśmy studentami, pierwszy przykład. I w tym przypadku ta priorytetyzacja wartości wygląda w ten sposób, że jesteśmy całkiem sporo rzeczy w stanie poświęcić na rzecz naszego rozwoju, tak? Czyli robimy praktyki i zdobywamy to doświadczenie, rozwijamy się, uczymy się. Rozwój wychodzi gdzieś tam na pierwsze miejsce. Potem kończymy studia, wychodzimy, chcemy już zmonetaryzować gdzieś swoje doświadczenia. W związku z czym zarabianie pieniędzy jest wartością, która się wysuwa troszeczkę naprzód. Potem, bo bezpieczeństwo może niekoniecznie jest tak ważne, pracę można zmienić, rynek pracy generalnie oferuje dużo, dużo możliwości. Natomiast w momencie, kiedy już jakby podejmujemy pewne wyzwania pod tytułem założenie rodziny, zakup mieszkania, no to wtedy już to bezpieczeństwo zaczyna wychodzić znowu na pierwszy plan, zaczyna być ważniejsze niż powiedzmy to, co było wcześniej. Więc warto jest sobie odpowiedzieć na pytania, jakie mam wartości i jakie mam obecnie priorytety w życiu, bo mogę się założyć, że moje wartości i ich ułożenie będzie zupełnie inne niż twoje, twoje, pana, pana, przepraszam, że tak na ty, ale sobie pozwoliłam, pań tutaj. Także naprawdę polecam, żeby o tych wartościach troszeczkę więcej sobie pomyśleć i zobaczyć, co jest dla nas ważne. Jest to też ważne w kontekście tego firm, jakie tutaj są, tak? Bo mamy bardzo różne firmy i te firmy też będą miały bardzo różne wartości. No i pytanie, czy te firmy będą w stanie wam te wartości zaopiekować, tak? Czy na przykład jeśli moją wartością jest bezpieczeństwo, to czy firma tutaj Enel mi na przykład zapewni umowę o pracę od razu, tak? Umowę o pracę na czas na przykład nieokreślony, bo to jest moja definicja bezpieczeństwa. Więc polecam sobie gdzieś tam odpowiedzieć na te pytania. Druga rzecz, która też jest ważna, to są przekonania. Teraz, jak mówię o przekonaniach, to co myślicie? Generalnie, czy wiecie o sobie, jakie macie przekonania? Coś wam przychodzi? To jakieś przykłady?
Polityczne przekonania?
Nie, takie przekonania życiowe albo zawodowe. Mhm. To może tak, ja lubię mówić o przekonaniach jako takim plecaku, który ze sobą niesiemy. I możemy mieć albo plecak załadowany bardzo przydatnymi rzeczami, które nas wspierają na tej drodze, którą idziemy, albo możemy mieć w tym plecaku po prostu jakieś kamienie, tak? Jakiś totalny gruz, który nam się kompletnie na tej naszej drodze nie przyda. I teraz tak, takie przykłady przekonań, które ja słyszę tak w swojej pracy, to jest na przykład, ja akurat pracuję zazwyczaj z kobietami, które już mają jakieś doświadczenia zawodowe, no i jest taki moment kluczowy, 40, po 40 to już zawodowo jesteś skończona prawie, że tak, jesteś za stara. Inne przekonanie, jesteś za młody na przykład na to, żeby, nie wiem, rozpocząć jakieś badania naukowe, tak, no bo jesteś za młody. Albo przekonanie, że trzeba bardzo, ale to bardzo ciężko pracować, żeby zarabiać dobre pieniądze. I teraz pytanie, czy jak to słyszycie, to wam to robi lepiej, czy wręcz was to przygniata? No bo mnie to przygniata. Jak ja sobie pomyślę, że ja mam ciężko harować po prostu po nocach na to, żeby zarabiać pieniądze, no to szczerze mi się trochę nie chce. Ale jak ja sobie pomyślę, że... Albo zaraz, zaraz, zaraz wam powiem, co ja sobie myślę, ale <laughs> jak takie przekonania przeformułować? No bo jeśli mamy plecak, który nam ciąży i nam nie pozwala się wspinać i nie mamy tam tych narzędzi, które nam pomagają na tej naszej drodze, no to warto ten plecak rozpakować i zapakować go w takie przydatne właśnie rzeczy, tak? Więc jeśli mamy jakieś przekonanie, które nas nie wspiera, no to się zastanawiamy. Zadajemy sobie pytanie, czy to przekonanie jest zawsze prawdziwe? W sensie takim, że na przykład przy przekonaniu, że trzeba bardzo ciężko pracować, żeby mieć dobre pieniądze, no to znajdźmy jedną osobę, którą znamy, która pracuje nie ciężko, a ma pieniądze. Macie w głowie taką jedną osobę? To można powiedzieć, <laughs> że to przekonanie nie jest zawsze prawdziwe, tak? Drugie pytanie, które sobie zadajemy przy przekonaniu, to jest pytanie, czy to mnie wspiera? I to jest kluczowe, bo jeśli mnie nie wspiera, no to się zastanawiam, tak? No to może warto to przekonanie wtedy zmienić. Czy to przekonanie chroni moje życie i zdrowie? No wiecie, jak ja czuję ścisk na żołądku, to znaczy, że już się zaczynam tym stresować, tak? Więc moja propozycja jest zawsze taka, żeby próbować sobie pomyśleć, co ja myślę w ogóle w życiu, wyłapać te przekonania i je przeformułować na pozytywne. I to przekonanie o pieniądzach pozytywne może brzmieć, żeby mieć dużo pieniędzy, żeby dobrze zarabiać, trzeba pracować wytrwale.
I to trochę uwalnia. Nie wiem jak was, nie wiem, czy was przekonałam, ale żeby dobrze zarabiać, trzeba pracować wytrwale. Dla mnie większy luz niż trzeba pracować ciężko, ale naprawdę ciężko. Łyk wody i będę kontynuować. Ile mam jeszcze czasu?
10.
Ojejku, no to ja już przebrnęłam chyba wszystko, bo miałam 20 minut. Dobra. No i ostatnia rzecz, taka, która może wam w jakiś sposób też pomoże się trochę lepiej poznać, to jest takie odpowiedzenie sobie na pytania o zawodowe tak lub nie, o zawodowe chcę lub nie chcę. Wszyscy mamy w naszym życiu zawodowym, bo tutaj tego się trzymamy, takie rzeczy, które nas kręcą, mówiąc kolokwialnie, tak? Czyli jak je robimy, no to po prostu latamy 50 centymetrów nad ziemią. Ale mamy też takie rzeczy, że jak sobie pomyślimy, że mamy je zrobić, to zaczyna nam się robić słabo, tak? I dobrze jest sobie takie rzeczy wyłapywać, notować je i spróbować je tak też przeformatować, tak? Czyli jeśli znajdziemy rzecz, której nie chcemy robić. Na przykład ja jestem taką osobą, która nie za szczególnie jest osobą analityczną. Ja nie lubię dużych ilości danych. W ogóle dla mnie praca z ludźmi jest zdecydowanie bardziej interesująca niż praca z liczbami. Więc ja na przykład wiem, że ja w swojej pracy pracować z danymi bym nie chciała. Co chciałabym w zamian? Pracować z ludźmi. No i też jakby to w swoim życiu robię. Zapytacie mnie pewnie, jak do tego dojść, co ja chcę, a czego nie chcę. No, przez praktykę, tak? Odbywacie praktyki na uczelni, więc wtedy angażujcie się we wszystkie jakby możliwe rzeczy, które <laughs> gdzieś tam się pojawiają, po to tylko, żeby zdobyć to doświadczenie, żeby zdobyć doświadczenie, co ja chcę albo czego nie chcę. Moje doświadczenie jest takie, że ja studiując, każde wakacje poświęcałam na praktyki, które były bezpłatne. Zdobywałam doświadczenie, rozwijałam się i dzięki temu wiem, że nie chcę pracować w banku. <laughs> I nigdy w nim nie pracowałam, trzymam się tego do dzisiaj. Więc próbujcie różnych rzeczy, bo to jest jedyna recepta na to, żeby dać wam właśnie możliwość poznania tego, czego chcecie, a czego nie chcecie. Te targi dzisiaj, to wydarzenie też jest idealne do tego, żeby poznać troszeczkę bardziej siebie, bo jak pójdziecie na rozmowę z osobami, które są tutaj na stanowiskach, to możecie też porozmawiać, bo oprócz osób, które są z HR-u, są też osoby, które wykonują pracę bezpośrednio jakąś, tak? Czyli przedstawiciele medyczni, rozmawiałam też z osobami, które zajmują się badaniami klinicznymi. Podejdźcie do tych osób, zapytajcie, jakie kompetencje do takiej pracy potrzebujecie. Zapytajcie o charakter, czy to jest praca, którą się wykonuje po nocach, czy to jest praca, nie wiem, od 9 do 17. W ten sposób zdobędziecie sobie tak naprawdę najwięcej informacji na temat tego, co potencjalnie mogłoby was w przyszłości zainteresować.
Myślę, że jeśli chodzi o to, co chciałam przekazać, to chyba właściwie wszystko. Zostawimy sobie jeszcze trochę przestrzeni na jakieś pytania. Natomiast chciałabym Was jeszcze zostawić z takim pytaniem, albo właśnie <laughs> właściwie bardziej z odpowiedzią na nie. Zastanówcie się nad jedną rzeczą, którą Wy dzisiaj możecie dla siebie zrobić, żeby siebie poznać troszeczkę lepiej. Dziękuję bardzo. Jakby coś, to zapraszam do pytań.
Magdalena Sosnowska. Te przekonania bym raczej nazwał wyobrażeniami. Te przekonania nazwałbym raczej wyobrażeniami. Wyobrażeniami, ponieważ wyobrażamy sobie, że właśnie, żeby odnieść sukces, to trzeba pracować ciężko albo wytrwale i tak dalej, i tak dalej. Ja tak wrzuciłem te przekonania polityczne, bo dla mnie przekonania są bliżej wartości. Natomiast powiem tylko od siebie, tak, jako osoba, która jest na rynku pracy od 30-35 lat, że to się bardzo zmienia z wiekiem. Że na samym początku to ja właściwie rzucałem się głową do przodu we wszystko po to, żeby po prostu spróbować. Pracowałem w agencji headhuntingowej, agencji reklamowej, byłem tłumaczem, aż w końcu trafiłem do telewizji i tam zostałem na dłużej. Też z czasem okazało się, że to bardzo intensywne życie dziennikarza telewizyjnego no koło 40 zaczyna trochę męczyć, zaczyna człowiek myśleć, te wartości się zmieniają i już nie pieniądze, nie adrenalina, ale bezpieczeństwo zaczyna odgrywać większą rolę. Także to także będzie się zmieniało. Zastanówcie się, co teraz jest dla was ważne. Jakie wartości są teraz dla was ważne i po prostu się im poświęćcie, realizujcie te wartości. Pytania do pani Magdaleny. Proszę bardzo. Wyczerpane. Tak jest, zapraszamy do kontaktu 1 na 1, do takiego coachowania trochę, tak to nazwijmy.
Tak, też jestem na LinkedInie, bo to jest moje jako rekrutera główne źródło, że tak ujmę, kontaktu, więc Magdalena Sosnowska, LinkedIn, zapraszam, też możecie mnie spokojnie dodać do znajomych, jak będziecie mieli jakieś pytania też po, to zapraszam śmiało. Także bardzo serdecznie dziękuję.